O, basenik. Jak w Czarnobylu. Może co, kompu, kompu, kurwa. No, chodźcie chuje. I tak was zajebie wszystkich. Znowu ty? Ile razy spadać można? Co jest, kurwa? Zwidy jakiś. Ja pierdolę. No spierdalaj, zjebie jebany. Kurwa. I koniec po mnie. Chuj. Ja pierdolę, kurwa. No joła można dostać. Niech to chuj was weźmie. Zapiszę, kurwa. Blać. Gdzie ten zjeby jebany? Rurkę mi dajcie, kurwa! No kurwa, wypierdalaj! Wypierdalaj ode mnie! Wypierdalaj, kurwo! Jebany chuj, no! Kurwa, padam jak szmata. No kurwa! No i weź tu się nie wkurw. Rurkę daj, kurwo! No zdychaj, kurwo! Odpierdol się, kurwa! Odpierdol się! Odpierdol, spierdalaj, kurwo! Aaaa! Pojebało, kurwa, wam się w dupach. Skurwiele.
Zajoba można dostać, jakieś zwidy ma. No kurwa! Jak to można tyle ćpać, kurwa, ja nie wiem. Ćpiesz, kurwa, ile wlezie. Ja pierdolę, tak, dwa. Noż zaszalał. Będzie szaleństwo, kurwa. Z dwoma nabojami w dupie. Istne szaleństwo, kurwa. Tu drzwi i zapewne tu. Nie, tu topór trzeba mieć. Więc jakaś nowość. Coś tam widzę, coś się ruszyło. Zaraz cię, kurwa, dorwę. Jebańcu. Też mogłem to inaczej rozegrać, ale chuj tam. Grunt, że żyje. To się liczy, nie? Topór strażacki jest. Się, kurwa, znalazł przy okazji. Otwieraj drzwi. Dziwko. No, tak to trzeba od razu było zrobić, kurwa. What the fuck. Jakieś psychiczne już w głowie się rzeczy takie dzieją. Mam już tak najebane w głowie. Na razie jedno. Dobra, idę tędy. A może tędy zobaczę jeszcze coś. Może coś fajnego znajdę. <clears throat> Młot kowalski. Coś czuję, że będzie trzeba go użyć. A jak, kurwa? Co tam będzie? Metalowy fragment, ale trzeci to raczej nie znajdę. Musiałem przeoczyć już, kurwa. Na pewno, kurwa. Dużo krwi, fajna atmosfera. Klimacik. Atmosfera też. Kibelek. Coś wyskoczy. Jakaś menda jebana. Lustro ujebane. W ogóle rozjebane jest, nie ujebane. Ktoś rozjebał głową. Man, woman. No, wyskakuj, szumato.
Nie ma. Ptaszek. No i może zbiorę wszystko? Tak, kurwa. Coś z głową się zaczyna dziać. Uuu, żygam. Ale jazda. To jest prawdziwy czy to sztuczny jakiś? To się wydaje chyba. A, co się dzieje? What the fuck? <coughs> Kurwa, co jest grane? Wstawaj do chuja. Teraz tu jestem. Co się kurwa wam dzieje?
We got it. There are no currently licensed fruit orchards in the town or the surrounding countryside of Briar. But there was one once. Apple Seed Orchard, just outside of Briar on Route 4. In business for 40 years, but closed its doors just 10 years ago after a tremendous outbreak of apple maggots.
Oj, ten chuj jest twój.
The orchard never recovered. Curious, though, county deeds show it's owned by an out-of-state real estate firm.
La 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 la. Koniec tego pierdolenia. Wreszcie koniec. Zabitych wrogów, ble ble ble, dobra, kontynuuj grę. Będziemy się pierdolić. Wczoraj komisarz policji wyjawił swój plan na odzyskanie zdestabilizowanych części miasta przez działanie dobrze wyszkolonych policjantów grup BBB. Mhm. Ten domek może jakiś mieć. W jakimś lesie, kurwa. Będziemy srali tam, kurwa, balangę robić.
So why are you in on this?
I have a sense of responsibility. I needed to help.
Help? You mean with my investigation?
Yes, among other things.
There was a time I thought I was the best investigator the Bureau ever had. Now it seems they were interested in me for other reasons.
What do you mean?
I saw my file. Apparently I'm some sort of circus freak to them.
That may not be helpful. I wonder how much they know of what is happening. I would stay away from the Bureau as long as I could.
It's not like I have much choice, since they still think I killed those two officers.
Their deaths were